Dzieje apostolski rozdział szósty. A w tych dniach, gdy liczba uczniów wzrastała, helleniści zaczęli szemrać przeciwko Żydom, że zaniedbywano w codziennym posługiwaniu ich wdowy. Wtedy dwunastu, zwoławszy całe mnóstwo uczniów, powiedziało: Nie jest rzeczą słuszną, żebyśmy porzucali Słowo Boże, a obsługiwali stoły. Upatrzcie więc, bracia spośród siebie, siedmiu mężczyzn, mających dobre świadectwo, pełnych Ducha Świętego i mądrości, którym zlecimy tę sprawę. My zaś oddamy się modlitwie i posłudze Słowa. I spodobało się to całej gromadzie zebranych. Wybrali więc Szczepana, męża pełnego wiary i Ducha Świętego, Filipa, Prochora, Nikanora, Tymona, Parmenasa i Mikołaja, prozelitę z Antiochii. Przedstawili ich apostołom, którzy modląc się położyli na nich ręce i rozszerzało się słowo Boże i liczba uczniów w Jerozolimie bardzo się pomnażała także bardzo wielu kapłanów stawało się posłusznych wierze a Szczepan pełen wiary i mocy czynił cuda i wielkie znaki wśród ludzi wtedy niektórzy z synagogi zwanej synagogą libertynów i cyrenejczyków i aleksandryjczyków oraz tych którzy pochodzili z Cylicji i Azji wystąpili do rozprawy ze Szczepanem lecz nie mogli sprostać mądrości i duchowi w którym mówił Postawili więc ludzi, którzy zeznali, słyszeliśmy, jak mówił bluźnierstwa, przeciwko Mojżeszowi i przeciwko Bogu. I tak podbuczyli lud starszych i uczonych w Piśmie, a gdy przybiegli do Niego, porwali go i przyprowadzili do rady. I postawili fałszywych świadków, którzy zeznali. Ten człowiek nie przestaje mówić bluźnierstw przeciwko temu świętemu miejscu i przeciwko prawu. Słyszeliśmy bowiem, jak mówił, że ten Jezus z Nazaretu zburzy to miejsce i zmieni zwyczaje, które nam przekazał Mojżesz. A wszyscy, którzy zasiadali w Radzie, przyglądali mu się uważnie i zobaczyli, że jego twarz jest jak oblicze anioła.